Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie Ryzena 1600X, czyli pierwszą generację, do Ryzena 5600. Procesor 1600X miałem w moim komputerze od roku 2018, natomiast 5600 gościł w moim komputerze od 2 dni. I sobie porównamy te dwa procesory. Z racji tego, że moja karta graficzna to RX 570, przy którym nawet 1600X się nudził, no to stwierdziłem, że jeżeli chodzi o gry, no to nie będziemy tutaj robić żadnego większego porównania. Z racji tego, że praktycznie żadne wymierne wyniki się nie pojawiły, nic się nie zwiększyło, no bo procesor i tak się nudził, więc to myślę, że nie ma sensu. Natomiast porównamy sobie przede wszystkim programy użytkowe. Jak wypada 5600 na tle 1600X na przykład w DaVinci Resolve albo w 7-Zipie, czy też innych benchmarkach typu Cinebench. Więc to dzisiaj sobie przetestujemy. Jak widzicie, Ryzen 5 Series 5000 oraz 1600X. Pudełka się troszeczkę zmieniły, na przykład pudełko od 5600 jest odrobinę wyższe. Tutaj natomiast nie, 1600X przychodził bez chłodzenia, natomiast 5600 ma chłodzenie w środku. Co do takich większych różnic, to tutaj 1600X akurat siedzi, a tutaj <laughs> nie mamy niczego, no, widać tylko logo AMD. Także tak to wygląda. 4, praktycznie w sumie 5 lat różnicy między tymi procesorami jest, bo 1600X został wydany w roku 2017, ja go kupiłem w 2018, o ile dobrze pamiętam, i 5600 został wydany w roku bieżącym, bodajże w kwietniu tego roku. Także tak to wygląda. Jako że już miałem płytę główną, miałem pamięć RAM i wszystko, no to upgrade był prosty. Mogłem też kupić Intela, a jednak postawiłem na AMD, no bo nie musiałem nic po prostu zmieniać. Wiadomo, na przykład taki Intel Core i5, niech będzie nawet 13600KF czy 12400F, byłby szybszy od 5600, ale no jak już miałem wszystko gotowe, to po co kupować coś innego? Także tak to wygląda, a my tymczasem jedziemy.
Nasze testy otwiera test Cinebenchem R20. Tutaj porównałem te dwa procesory. Cinebench R20 to już jest dosyć leciwa wersja Cinebencha, gdzie Ryzen piątej generacji, nazwijmy to jak ja to mówię, czyli serii 5000, nie jest za bardzo uwzględniany. Natomiast no, był to dobry benchmark w czasach Ryzena 5 1600X. I tutaj Ryzen 5600X zdobywa 2893 punkty, natomiast Ryzen 5 5600 aż 4153 punkty, co czyni go no prawie że dwa razy szybszym procesorem aniżeli, półtora razy szybszym aniżeli 1600X. Kolejny test jest to 3D Mark Time Spy. 3D Mark tutaj bardziej bazuje na karcie graficznej, ponieważ jest to benchmark całościowy systemu, ale no tutaj karta graficzna raczej robi największą różnicę. No i jak widzicie, na Ryzenie 5 1600X osiągnąłem 3455 punktów. Wszystko było testowane w tej samej rozdzielczości, bez żadnej zmiany ustawień, tak jak było po prostu. Natomiast Ryzen 5 5600 osiągnął tych punktów 3544, czyli niecałe 100 punktów różnicy. Jeżeli chodzi ogólnie o wydajność w grach, no to do tego zaraz oczywiście przejdę, ale też dużej różnicy nie zauważyłem i dlaczego, to też Wam zaraz powiem. Z kolei w Cinebenchu R23 totalna deklasacja Ryzena 5600X przez 5600. Zobaczcie tutaj, Ryzen 5 5600 w multicore osiąga aż 10 640 punktów, gdzie Ryzen 5 1600X osiągał 6811, czyli spokojnie 5600 jest półtora raza szybszy od 1600X. Dodatkowo, jeżeli byłby to Ryzen 5 5600X, to byłby jeszcze szybszy i to byłby godziwy konkurent do porównania, bo 5600X ma wyższe zegary i wyższe turbo. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę punktów single core, no to mamy około 500 punktów więcej, właściwie 550 punktów więcej można powiedzieć, między 1600X a 5600. Tutaj 5600 wypada nieźle całkiem, chociaż do Intela mu niestety daleko. Bardzo ciekawe jest też to, że jeżeli chodzi o Intela, to on nawet w 11 generacji bodajże przodował nad Ryzen 5 5600 wydajności jednego rdzenia, więc to jest całkiem ciekawe. Intel naprawdę zarąbiście się trzyma od lat w wydajności jednego rdzenia. W 7-Zipie z kolei kompresja pliku 4 GB zajęła Ryzenowi 5600X ponad 111 sekund, natomiast Ryzenowi 5 5600 tylko 77 sekund, czyli właściwie po prawie minucie, znaczy lekko ponad minucie mieliśmy już spakowany 4 GB plik, oczywiście wszystko na domyślnych ustawieniach 7-Zipa. Na 1600X musieliśmy poczekać jeszcze kolejnych 40 sekund. Kolejna deklasacja Ryzena 5 1600X przez 5600. W kolejnym benchmarku, którego nazwy wolałbym nie wymawiać z racji, wiecie, czego panującego, Ryzen 5 5600 potrzebował 125 sekund do wyrenderowania obrazka, natomiast Ryzen 5 1600X potrzebował tych sekund 203, czyli naprawdę spora różnica na korzyść Ryzena 5 5600. I na koniec testów syntetycznych najważniejszy dla mnie test, czyli czas renderingu. Ten sam projekt, ta sama wersja DaVinci Resolve, czyli DaVinci Resolve 16, takie same ustawienia renderingu i wyniki mamy następujące. Ryzen 5 1600X potrzebował czasu na wyrenderowanie dokładnie 8 minut i 22 sekundy, natomiast Ryzen 5 5600 potrzebował 5 minut i 47 sekund, czyli można powiedzieć, że prawie o 3 minuty szybszy czas renderingu w przypadku tego projektu. Daje jakieś no powiedzmy sobie 40%, 30-40% szybszy rendering. Także jak dla mnie zmiana super. Jakbym zmienił na Ryzena 7 5800X, to pewnie ten render trwałby jeszcze krócej. Jak wiecie, ja renderuję w 1080p 60 fps, więc na razie mi w zupełności wystarczy. Jak będę kiedyś renderował w 4K, to się pomyśli o Ryzenie 7 lub 9. Na razie jest jak najbardziej w porządku, ja jestem zadowolony, a my tymczasem przechodzimy do gier.
Witam w CSGO, Ryzen 5 1600X, mapa ze Steamu, benchmark FPS, więc sobie sprawdzimy. Niestety nakładka, żadna overlay mi nie działa, więc nie widać FPS-ów z na przykład MSI Afterburnera. Nie wiem, resetowałem kompa, próbowałem to zmusić do działania, nie działa, nie wiem, o co chodzi. Ostatnio mam jakieś problemy w ogóle ze swoim komputerem, na przykład problemy z dyskami, ale to nie będę się teraz wypowiadał o tym. No i aktualnie mamy tutaj około 300-400 FPS w porywach. Także to jest bardzo popularna mapa, jeżeli chodzi o testowanie FPS-ów. No tutaj zobaczcie, nawet spadki poniżej 200 są. Szkoda, że nie widzicie właśnie zużycia procesora ani GPU. No to jest minus, ale musicie mi wierzyć na słowo, że jest to Ryzen 5600X. Zresztą widzicie po FPS-ach, prawda? Ok. No i mamy wynik average frame rate 286,5 FPS-a. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na procesorze Ryzen 5 5600. Zobaczcie tutaj, żeby nie było, że kłamię. 2286,5 FPS-a. No, także widzimy się niebawem. Ryzen 5 5600, mapka z warsztatu, FPS benchmark, lecimy. Zobaczymy, ile 5600 osiągnie FPS-ów. Także wszystko jest uruchomione, jest CL Show FPS, są FPS-y, ustawienia są te same. Zobaczcie sobie teraz kawałeczek, jak to tutaj wygląda i wrócę do Was już z gotowymi wynikami. Dlatego, że myślę, że nie ma sensu, żebyś Wam to całe puszczał, bo to raz, że zajmuje czas, a dwa, nikt nie będzie tego całego oglądał. Także nie oszukujmy się, na ten moment mam około 500 FPS-ów, lecimy. Mamy wyniki, average frame time 387,6 FPS-a, czyli wynik o ponad 100 FPS-ów lepszy na Ryzenie 5 5600, aniżeli na 1600X. Jak wiecie, CSGO jest grą bardziej procesorową niż graficzną, więc tutaj no, oczywistym było, że Ryzen 5 5600 będzie wiódł prym i tak się też stało.
Następna gra Forza Horizon 4. Dlaczego 4, a nie 5? Bo piątki nie mam na kompie, mam tylko czwórkę, więc posiłkowałem się czwórką. Tutaj tak istotny jest udział procesora, a nie karty graficznej, dlatego ustawienia są wysokie, a nie ultra, żeby nie ograniczała nas karta graficzna i bazujemy tutaj na symulacji osiągów, która jest wbudowana w Forze, czyli taki wewnętrzny benchmark. I zobaczcie sobie tutaj bardzo ciekawą rzecz. Na Ryzenie 5
5600X mamy symulację CPU, średni FPS 181, minimalny 147, a maksymalny 222. Tymczasem na Ryzenie 5 5600 mamy średni FPS na poziomie 263 FPS, minimalny 217 i maksymalny 327, czyli praktycznie można powiedzieć, że o jakieś 50, dobre 50, nawet w porywach do 70% wzrosła wydajność w Forzie, jeżeli chodzi o wydajność procesora. Także naprawdę jest wysoko, jest wysoko, że tak powiem klasycznie. Bardzo jestem zadowolony akurat z tego tutaj wyniku, ale z CS-a również. Ostatni test na dzisiaj, Wiedźmin 3, po lewej stronie Ryzen 5 5600, po prawej 1600X, miejscówka Novigrad, tutaj robię zawsze testy procesora i jak widzicie FPS osiągany na Ryzen 5 5600 jest wyższy, bo potrafi przebić 60 klatek, natomiast na 1600X raczej utrzymał się w okolicach 60 klatek. Ustawienia są te same, także tak to wszystko wygląda. No tutaj w Wiedźminie raczej nie ma się co spodziewać większych różnic z racji tego, że 1600X to i tak już był wystarczający procesor do tej gry, a dwa, że mam Ryzen RX 570, więc dosyć już leciwą kartę graficzną. Także tak to się prezentuje. Na ostatnie słowa podsumowania, także jak widzieliście na filmie, Ryzen 5 5600 deklasuje Ryzena 5600X, czego oczywiście można było się spodziewać, w końcu te procesory dzieli praktycznie 5 lat. W 5 lat w informatyce zmienia się bardzo, ale to bardzo wiele, więc no tutaj oczywistą oczywistością jest, że 5600 wygrywa. Ale niektóre wyniki są naprawdę oszałamiające, jak na przykład ten w Forzie, bądź skrócenie czasu renderu o 3 minuty praktycznie, mimo że ten procesor też ma 6 rdzeni i 12 wątków, a no dodatkowo nawet niższe taktowanie. Czyli jednak cache robi swoje, to pierwsza rzecz, a druga rzecz jest taka, że proces technologiczny również robi swoje. No i mamy też dodatkowy komplet instrukcji, których nie posiadał Ryzen 5600X. Dodatkowo mój Ryzen jest w steppingu B2, czyli powinien się nawet lepiej podkręcać niżeli wersja na steppingu 0. Więc to tyle. Mam nadzieję, że taki test Wam się podobał. Jeżeli zawiodłem kogoś oczekiwania co do ilości testowanych przeze mnie gier, no to przepraszam, ale niestety no, nie mam jak. Bez sensu jest testować gry z GPU, które i tak które ograniczało nawet Ryzena 5600X. No chyba mnie rozumiecie. Przetestowałem większość gier, gdzie można było sprawdzić procesorowe tematy, natomiast reszta no, jest bezsensowna. Co więcej, za 600 zł ten procesor świetny zakup, jeżeli ktoś posiada już płytę, także polecam, jak drożej to się nie opłaca. No, także tyle. Jeżeli Wam się podoba, łapka w górę, subskrypcja, jeżeli Wam się nie podoba, łapka w dół, ale możecie też zasubskrybować, może Was zaskoczę innym filmem. Zapraszam na moją grupę na Facebooku Mordeczki Michał oraz na mojego Instagrama michu.tv, wszystkie linki w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was w ciepło, hej.